Chwała Panu Jezusowi, Bogu Ojcu
Z tej strony Jarek.
i Ania. Witamy Was serdecznie. Jesteśmy małżeństwem od dziewięciu lat, a razem jesteśmy już osiemnaście, więc myślę, że Pan tutaj pięknie nam błogosławi w tej wspólnej drodze, ale właściwie nie zawsze tak było.
Ale dzięki Bogu się pobraliśmy, bo to On poruszył nasze sumienia i poszliśmy za Panem. I to w Jego łasce wszystko się pozmieniało. Jesteś, staliśmy się nowymi ludźmi. No i On nas prowadzi dzisiaj jako dzieci Boże.
Na pewno ogromnym świadectwem naszego zbawienia jest to, że w tym samym czasie, kiedy ja wołałam Boga,
Ja również wołałem, a nie wiedziałem, że Ania również woła do Boga.
warto może teraz przytoczyć, czym według Biblii jest małżeństwo.
Dlatego musimy się cofnąć do pierwszej księgi Biblii, Księgi Rodzaju, w drugim rozdziale, w dwudziestym trzecim wersecie mamy napisane: I Adam powiedział, to teraz jest kość z moich kości i ciało z mojego ciała, dlatego będzie nazwana kobietą, bo z mężczyzny została wzięta. Dlatego opuści mężczyzna swojego ojca i swoją matkę i połączy się ze swoją żoną i będą jednym ciałem. I oboje, Adam i jego żona, byli nadzy, a nie wstydzili się.
Te wersety wskazują na to, że mąż z żoną, gdy łączą się ze sobą, zaczynają tworzyć przymierze, które jest nierozerwalne w oczach Boga.
Jak byli we dwoje osobnymi osobami, tak zaczynają tworzyć jedno ciało, jeden organizm. Tak jest właśnie z rodziną, że jesteśmy mąż i żona, niby dwie osoby, ale faktycznie mamy jeden punkt widzenia, jednego serca, jednej myśli. Musimy być zgodni i podążać w jednym kierunku.
Jeżeli dom będzie rozdzielony, to nic się tutaj nie stanie. Czy to kwestie między nami, w relacji między mężem a żoną, czy relacje z dziećmi naszymi, to wszystko musi być spójne. I jeżeli to wszystko jest w Panu, wtedy ma prawo działać jak należy i tylko wtedy.
Dlatego czy w cielesnych rzeczach, czy w duchowych musimy być jedno. I tak jak Pan Jezus nauczał. Lecz Jezus, znając ich myśli, powiedział im: każde królestwo podzielone wewnętrznie pustoszeje i żadne miasto albo dom podzielony wewnętrznie nie przetrwa. Ewangelia Mateusza dwanaście dwadzieścia pięć.
Dlatego teraz warto wspomnieć o tym przymierzu, które dał nam Bóg między kobietą a mężczyzną. Jak już powiedzieliśmy, jest nierozerwalne. Kiedy wchodzimy w związek małżeński, robimy to już do końca naszego życia, do śmierci.
Myślę, że jednak temat rozwodów poruszymy przy innym nagraniu. Dlatego też rozpocznijmy może trochę o naszym przymierzu. Wpierw może nie było tak kolorowo, Pan poruszył nasze sumienia, żebyśmy się pobrali, gdy Go szukaliśmy, choć tak w rzeczywistości to odstąpiliśmy od Pana i nie poszliśmy za Nim, nie narodziliśmy się na nowo, ale mamy ten pozytyw, że wtedy już zaczęliśmy być małżeństwem.
Ale zacznijmy może od początku. Poznaliśmy się z Jarkiem jako nastolatkowie. Przeszliśmy różne etapy w naszym życiu. Nie zawsze było kolorowo. Było w naszym domu bardzo dużo agresji, kłótni i choć bardzo się kochaliśmy, to bardzo się niszczyliśmy. Nawet gdy pojawiły się na świecie nasze dzieci, no nie byliśmy idealnym małżeństwem. W domu było cały czas bardzo dużo agresji. Dochodziło nawet do rękoczynów. I gdyby nie Bóg, prawdopodobnie dzisiaj tej naszej relacji by nie było. Jako niesprawiedliwi ludzie zawsze próbowaliśmy postawić swoje wyżej od drugiego. Niby się kochaliśmy, ale zawsze próbowaliśmy działać egoizmem i często wzajemnie nakręcaliśmy się do różnych złych rzeczy. Jarek miał bardzo dużą nerwicę, którą nieraz wykorzystywałam po to, żeby jeszcze go bardziej zdenerwować, żebym to ja okazała się ofiarą. I to często doprowadzało go do jeszcze większej agresji. Nieraz kończyło się rękoczynami. I co najgorsze, jak to często w związkach wychodzi, największe problemy były z małych rzeczy, gdzie nie potrafiliśmy się dogadać w drobnostkach, ale i też w kwestiach wychowania dzieci, w kwestiach zajmowania się domem. Grzech wyniszczał nasz dom. Lenistwo, nerwy, kłótnie, również.
Brak jednego podejścia, poglądu na wszystko. Każdy ciągnął rzepkę w swoją stronę. To było złe. Dzisiaj wiemy, że, że w tych drobnych rzeczach strasznie walił się nasz związek, a na nich między innymi jest też ugruntowane podejście męża i żony do tego, żebyśmy byli jak, jak to właśnie jedno ciało w tym jednym przymierzu małżeńskim. Wielokrotnie wychodziło, że po prostu też ze sobą nie potrafimy rozmawiać i nasze punkty widzenia były inne. Choć może nie we wszystkim, ale w większości tak to wyglądało. Ale gdy Pan Jezus nas odmienił, dał nam się narodzić na nowo, staliśmy się nowymi ludźmi, przestaliśmy być niewolnikami grzechu i wszystko się odmieniło również w naszym związku. Dzisiaj patrzymy wszystko jak jeden organizm. Dzisiaj nie ma w nas rozdwojenia, wychowujemy dzieci w zgodności. Gdyby jedno dziecko przyszło do mnie i zapytało o coś, ja bym na przykład nie zezwolił i przyszło potem do Ani pytając o to samo, Ania również by nie zezwoliła. Innym problemem również była z mojej strony może wierność wobec żony, gdzie żona zaspokajała męża, mimo to byłem uzależniony od pornografii. Lecz jak Pan Jezus uleczył serce, umysł, dzisiaj nie jestem cudzołożnikiem, a podchodzę do mojej żony tak jak jest w Księdze Przysłów pięć osiemnaście. Niech Twój zdrój będzie błogosławiony i ciesz się żoną Twojej młodości. Dlatego Bóg nie uleczył tylko nas samych, ale uleczył cały związek, całe przymierze.
Także może teraz przejdziemy do atutów bycia małżeństwem w Panu i tego, jak wielki dar dał nam Pan.
Myślę, że taką pierwszą, najważniejszą kwestią, jaką możemy wspomnieć, jest brak utrapień od drugiej połówki, gdzie znamy wiele braci, którzy nie mają zbawionego małżonka, przez co mają wiele utrapień, bitw, walk każdego dnia.
Dziękuję Bogu za to, że razem z mężem możemy być jedno. Nie musimy w żadnych, łącznie z wychowaniem dzieci, ze sprawami codziennymi, z pracą, iść w zupełnie różne strony i obydwoje wiemy, czym jest grzech i obydwoje wzajemnie możemy się w tym wspierać, żeby trzymać się od niego z daleka.
No druga sprawa, nie mamy żadnych pociągów do złych rzeczy, jak jakieś święta pogańskie, tak jak w wielu rodzinach niezbawiony małżonek ciągnie, powiedzmy, żonę do obchodzenia tak zwanego Bożego Narodzenia, a ona tego nie chce robić, bo chce się podobać Bogu, a nie ludziom. No i zaczynają się walki, stres, nerwy, ale wiemy, że też dzięki Bogu taka siostra może wygrać w Panu z wszelkimi przeciwnościami.
Dodatkowo kwestie takie jak alkohol czy jakiekolwiek inne używki, one w takim domu nie istnieją, bo obydwie strony wiedzą, że to jest złe. A w momencie, kiedy druga połówka nie rozumie, że napicie się piwa czy wypicie jakiegoś innego alkoholu podczas rodzinnej imprezy to nie jest nic dobrego, no to to doprowadza do różnych utrapień.
Generalnie możemy mnożyć przykładów wiele, ale temat dobierania małżeństwa, zbawionych, niezbawionych i tak dalej poruszymy w innym odcinku o małżeństwie,
Jeśli wspominamy już o atutach bycia małżeństwem w Panu, takim bardzo ważnym elementem jest wspólne zbudowanie.
gdzie wspólnie możemy studiować Słowo, modlić się czy uwielbiać przy pieśniach Pana. Jest to niezastąpione, gdy robimy to razem ze sobą, bo mamy już Kościół między sobą, tak jak Pan Jezus obiecał, gdzie chociaż dwie czy trzy osoby się zgromadzą, tam ja będę pośród nich.
Wspólna modlitwa nie jest dla nas tylko relacją w tym momencie z Panem, ale również wspólną nauką też samych siebie. Możemy wzajemnie widzieć, dostrzegać rzeczy, których może wcześniej nawet nie dostrzegaliśmy, uczyć się również tej modlitwy od drugiej osoby, a zarazem wspólnie wstawiać się za innymi wierzącymi, naszymi bliskimi i innymi osobami, które potrzebują naszej modlitwy.
Modlitwa w małżeństwie cementuje nasze małżeństwo i podobnie się sprawy mają ze studium Słowa. Gdy Pan potrafi mnie otworzyć pisma, daje zrozumienie i ja mogę się z tym podzielić za nią, ale sprawy mają się też na odwrót, gdzie ja mogę czegoś nie widzieć i ani Pan otwiera pisma i ona się dzieli tym ze mną. Mamy wspólne zbudowanie w tym wszystkim, wspólne zrozumienie i możemy podwójnie więcej zrozumieć dzięki temu.
Dodatkowo możemy prowadzić debaty, rozważać tematy, które gdzieś siedzą nam na sercu i też budować relacje między sobą wzajemnie, bo to też jest wspaniały czas dla naszego małżeństwa.
Na początku takich studium wspólnych w przysłowie mogliśmy niektóre rzeczy różnie rozumować.
I tutaj też wychodzi właśnie pożycie małżeńskie, gdzie możemy wspólnie zasiąść do słowa, przedstawić swoje argumenty, no i szukać prawdy Bożej. Nie przyciągać na swoją stronę jedną czy drugą osobę, ale dojść do tego, co Bóg chce nam przekazać i patrzeć, jak się sprawy mają w piśmie, tak jak Berejczycy, wspomniani już tylekroć w naszych wideo.
I to jest niesamowite, bo nie musimy iść na kompromisy między sobą jako ludzie, tylko szukać tej Bożej prawdy, która jest najlepszym rozeznaniem każdej sprawy.
Dlatego nie możemy podchodzić też tak do tematu, że ja wiem inaczej, ty wiesz inaczej, dobra, to zostańmy przy swoim. Nie, bo ktoś musi się mylić, albo nawet we dwie osoby mogą się mylić wtedy.
Dlatego warto usiąść do tego skrupulatnie, sprawdzać każdą sprawę, każdy temat. Czasami mogą być to kilkudniowe, tygodniowe, a nawet czasami jeszcze dłuższe tematy do przerobienia i sprawy, do których wracamy, bo Pan otwiera nam oczy każdego dnia i rzeczy, które już mogliśmy myśleć, że już wszystko wiemy, za chwilę się okazuje, że jednak nic nie wiemy i warto szukać dalej. Dlatego nigdy nie poddawajmy się w poszukiwaniu prawdy, nigdy nie przestawajmy na tym, co już wiemy, tylko cały czas dążmy do tego, żeby to Pan był na pierwszym miejscu w naszym życiu.
No i wiemy to, że ile byśmy nie wiedzieli, wiemy za mało. Dlatego cały czas się uczmy.
I też pamiętajmy, że nie ma czegoś takiego, że w związku mąż jest lepszy, czy żona jest lepsza. Obydwoje jesteśmy przez Boga równie umiłowani i każdy z nas jest innym stworzeniem, które przez Boga jest w inny sposób obdarowane różnymi darami. Dlatego warto te dary ze sobą wymieniać, tak jak ciało ma różne członki, tak i my jesteśmy różnymi członkami, które wzajemnie się uzupełniają, a nie wzajemnie ze sobą rywalizują czy walczą.
Mąż nie jest nad człowiekiem, a żona nie jest pod człowiekiem i na odwrót. Obydwoje są sobie równi, tyle że mężczyzna pełni inną rolę i żona pełni inną rolę. Więc nie wywyższajmy się, nie pysznijmy, tylko bądźmy jak jedno ciało.
Kochajmy się, miłujmy i szanujmy, nawet jeżeli ktoś ma inne zdanie niż my, to nie próbujmy tego w jakiś sposób karcić czy w jakiś sposób poniżać drugiej osoby, tylko wspólnie szukać Bożej prawdy, bo to ona zawsze ma się obronić w naszym życiu.
Dlatego też myślę, że warto powiedzieć o uwielbieniu, gdy możemy wspólnie umiłować Boga śpiewem, muzyką i to nie tylko jako małżeństwo, ale mogą dołączyć do tego nasze dzieci, tak jak jest w naszym przypadku.
Tak, nasze dzieci bardzo lubią grać na instrumentach, śpiewać razem z nami, dlatego wierzymy, że to też jest taki dobry rodzinny czas, gdzie zbliżamy się do Boga, oddajemy Mu pełnię chwały i wspólnie uczymy się, jak wielbić, wywyższać i stawiać Boga zawsze na pierwszym miejscu w naszym domu, w naszym życiu i też w naszej społeczności, którą jest rodzina.
Trzeba pamiętać, że jeżeli będziemy śpiewać Panu, ale w życiu będziemy postępować grzesznie, to najpiękniejszy śpiew wtedy dla Boga będzie wrzaskiem. Więc przede wszystkim uświęcajmy się, Kochajmy Go całym sercem, duszą, umysłem, całym sobą i czyńmy Jego wolę.
Też jako chrześcijanie w związku musimy pamiętać o tym, by wzajemnie się pokrzepiać i karcić wtedy, gdy trzeba. To jest duży i ważny element naszego związku, ale też takiej społeczności z Panem, nie jako mąż i żona, ale brat i siostra. Bo jeżeli nie będziemy się wzajemnie wspierać w tych trudnych chwilach, albo karcić, gdy widzimy, gdy druga osoba zachodzi za daleko jakiejś rzeczy, które nie są podobające się Bogu, to wierzę w to, że Pan właśnie do tego nas postawił małżeństwem, żebyśmy mogli to widzieć, dostrzegać i być dla siebie takim oparciem w każdej chwili.
Wielu braci czy siostr w społecznościach nie widzi tak dużo nas na co dzień, jak żona czy mąż. Dlatego możemy jak najbardziej zobaczyć błędy, ale też potrzeby, gdy trzeba pokrzepić, jakieś smutki, ale wspólnie się radować, bo o tym nie zapominajmy.
I też dobrze znając drugą połówkę, wiemy, jakimi metodami uderzyć do tej osoby. Czasami muszą być to łagodne słowa, czasami trzeba skarcić mocniejszymi słowami, a czasami po prostu jest potrzebne milczenie, pozwolenie wypłakać się drugiej osobie i bycie razem. I to też jest wspaniały element naszego związku, naszej rodziny, bo wiemy, że możemy zawsze na siebie liczyć, niezależnie od sytuacji, choćby było źle, to wierzę, wierzymy w to, że możemy być razem w tym wszystkim.
Także miłujcie się, tak jak własne ciało, ale pamiętajcie, żebyście nie stawiali małżonka przed Bogiem. To Bóg jest najważniejszy i Jemu mamy oddać wszystko. Jak jest napisane w liście do Kolosan, Pan Jezus ma być pierwszy we wszystkim.
I też pamiętajmy, że nasze domy oddaliśmy Bogu w opiekę i to On tutaj jest głową naszego domu. To On tutaj wszystkim zarządza i On nad wszystkim ma pieczę. Jeżeli pozwolimy na to, żeby królował w naszym życiu, w naszym sercu, w naszym domu, w naszym małżeństwie, podczas wychowywania naszych dzieci, to wtedy będzie wszystko na właściwym miejscu.
Jeżeli macie jakieś pytania względem małżeństwa, chętnie posłuchamy, wysłuchamy, podzielimy się tym, co wiemy, a niech Pan daje nam słowo i wykonanie.
I również jeśli macie jakieś swoje spostrzeżenia, też bardzo chętnie wysłuchamy tego, czym chcecie się z nami podzielić, bo wierzymy, że wzajemnie budować możemy się tylko wtedy, kiedy jesteśmy otwarci na konwersacje, kiedy wspólnie możemy ze sobą o tym porozmawiać, nie tylko w małżeństwie, ale również wśród braci.
Także z Panem Bogiem.
Z Bogiem, kochani.